Siemano, cześć, witajcie w kolejnym odcinku, jestem Patryk i w dzisiejszym odcinku po raz kolejny będziemy coś oglądali na YouTubie. W dzisiejszym odcinku będą to niesamowite rzeczy. Będą to rzeczy, które powinny nas zrelaksować, ale zobaczymy, czy tak będzie. Na samym początku tego filmu zapraszam Was również do subskrypcji mojego kanału, tutaj czerwony przycisk, kliknijcie, żeby był szary. Zapraszam również na mojego Instagrama, który macie tutaj na mojej głowie, będzie mi bardzo miło, jeżeli tam wbijecie i zaobserwujecie mnie. Zapraszam również na moją grupkę i fanpage'a, które są oczywiście na Facebooku. Nie będę dłużej przedłużał, zapraszam do oglądania, zobaczmy ten filmik i zobaczmy, czy naprawdę on będzie relaksacyjny. Co tu mamy? O kurde, co to jest, lód? Ty, to jest lód, ale to jest jeszcze taki nie do końca zamrażony był. Tutaj mamy jakąś fabrykę, ale zobaczcie, jak to jest wszystko... To jest tak zrobione, że to leci i to jest tak maszynowo zrobione, że to jest dla mnie szok, nie? To jest dla mnie szok, naprawdę. Tutaj co mamy? Tu zgrzewają coś, łączą, nie wiem. Chyba łączą coś. Tutaj malu- malowanie jakieś. Co tutaj w ogóle? Co tutaj? Tutaj co tu robią? Skrobią. Dalej. Co to jest? Co to jest? Ty, co to w ogóle jest? Bo nie mam pojęcia. To co? Ej, czy to jest zamrożona woda na, na liściach i ta osoba to zbiera? Bo to faktycznie jest takie dosyć fajne dla wzroku i fajnie się to ogląda. Co tutaj dalej mamy? Też jakiś przemysł. Co to mamy? Jakieś metalowe płytki, które się ustawiają od razu samoczynnie? Nie wiem. Chyba tak. A to co? Kluseczki się robią. Kluseczki w fabryce się robią. Ale to jest tak wszystko zrobione. Zobaczcie, wszystko równe. Wszystko jest równe. To jest dla mnie niemożliwe. Odśnieżanie. I zobaczcie, to jest sposób. Wziąć szerszą jakby tą łopatę, żeby zrobić i od razu szybciej się robi. To co to jest? Się coś wlewa, ale co? Czy to jest jakiś olej, czy, czy co? Bo nie wiem. Nie, to są jakieś kapsułki. Wow. No. Czy ta maszyna sadzi od razu? Bierze z góry. No, powiem wam, że jestem pod wrażeniem tego. Jestem pod wrażeniem, jak to działa. Naprawdę. Tu też mamy jakieś Słodycze, słodkości jakieś mamy. Nie, powiem wam, że naprawdę ten filmik jest taki, taki dosyć relaksacyjny. Jeszcze ta muzyka, jaka tutaj jest, to w ogóle już dodaje takiego całego klimatu. Kubeczki. Ale zobaczcie, zobaczcie, jak to jest, jak to jest zrobione. To po prostu są tak taśmy zrobione już, że tak naprawdę człowiek to nie musi nic robić. Podejdzie i to zbierze po prostu. A to co to jest? Czy w tym się to nagrzewa tak szybko? No powiem wam, że jest mocno, jest mocno. Czy tutaj chyba ręcznie ktoś, nie wiem czy to jest to, co myślę, ale jeżeli ktoś tutaj nakłada ręcznie smar na łożyska, które będą, no to i też widzieliście, wszędzie porówno można powiedzieć. Powiem wam, że tutaj te osoby naprawdę mają już fach w ręku, już widać, że nie pierwszy raz to robią. No, tutaj znowu jakieś maszynki mamy, butelki robi. Co tutaj się dzieje w tym momencie właśnie? Czy to tylko chyba przekłada? Wow, ale dmuchawa poszła. To śnieg. <laughs> Nowy sposób na odśnieżanie pojazdów, moi drodzy. Nowy sposób na odśnieżanie pojazdów. Tylko trzeba sobie kupić taką oto maszynkę. To co to mamy? To chyba nie są lody. Jeżeli to są lody... Ale mam smaka na lody teraz. Tu kurczę, kurczę. Co, że komuś pasuje ręka. Oczywiście, jeżeli wam się podoba taki filmik, to piszcie komentarze i zostawcie łapkę w górę, nie? Bo to też jest naprawdę fajne dla mnie. Więc jeżeli, jeżeli wam się podoba, to to zróbcie. No tutaj co się dzieje, bo nie wiem, nie ogarniam, nie ogarniam naprawdę, co tu się dzieje, nie ogarniam. To co to jest? Co to mamy? Nie wiem, nie wiem co to jest naprawdę. A to co? Że co, że zapchana rura, tak? Ale poszło. Ale strzeliło, nie? Mocno, mocne, mocne to było akurat. Taki sprzęcik jest też chyba w porządku. Taki sprzęcik jest w porządku, jak się rury zatkają, to, to jest w porządku. Tutaj dalej jakaś fabryka. Człowiek ustawia. Tu co się dzieje? Wchodzi jakiś... To jest drewno, czy co to jest? Bo nie wiem. Pręt jakiś, czy drewno?
Jakiś, jakaś rura, nie pręt nawet, jakaś rura. I co się dzieje z drugiej strony? Wyprostowana jest. No to też mocna siła, mocna siła. Widzieliście, jak to było pozaginane, a po drugiej stronie już było prościutkie. Tutaj mamy jakieś kuleczki. A ja fajne. Wyobraźcie sobie, żeby jakieś jedno pomieszczenie było w takich kuleczkach. To by było mocne też. Bardzo. Tutaj co się dzieje? To jest jakiś liść chyba był, nie wiem, czy to filtrowali przez liścia, czy co robili. Nie wiem, nie mam pojęcia. Czy to jest... Co to jest? Ludzie, to jest... Co, co, co to jest? Bo nie wiem. Nie wiem, co to było, nie? Nie mam pojęcia akurat. Czy to jest jakieś takie do zbierania? To jest jakiś magnes. No. Na przycisk se zwalnia i nie ma magnesu już i ten. Tutaj jakieś znowu kluseczki mamy gotowane. No, powiem wam, że ten filmik mi się strasznie podoba. Jest, ma takie coś w sobie, co, co tak uspokaja. Powiem wam naprawdę, jest to takie coś uspokaja. A też są triki, takie jak tutaj. Jeżeli nie macie skrobaczki, możecie użyć waszej karty kredytowej, chociaż ja bym polecał użycie karty, której za często nie używacie. Taka, która nie jest aż tak bardzo ważna, bo, bo czasem się to chyba może źle skończyć. Tutaj mamy jakiś spaw? Czy co tutaj się stało? Chyba jakiś spaw. Chyba tak. O, ale maszyna tutaj. Ale niszczy, ale niszczy ziemię. Potężnie. No, powiem wam, że... No i zobaczcie. Wyprostuje cały teren. Taką maszyną sobie wyprostujecie teren prościutko. A tutaj sobie roślinność wyprostujecie. Przytniecie na rozmiar jaki chcecie. A jeszcze możecie taką maszynką oczywiście zrobić jakieś fajne kształty. Tutaj co, mamy jabłuszka, tak? I co się z tymi jabłuszkami dzieje? Szybkie obieranie, szybkie obieranie jabłuszek. Tutaj co? Patrzcie, tam jakieś muchy w ogóle latają, a tu robią. Ale no zobaczcie, jak to, jak to ładnie wygląda. Fajnie, fajnie to wygląda, naprawdę. Tu co tutaj mamy? Aha. <laughs> Fajne też, fajne. Tutaj nie wiem, co to w sumie jest. Nie wiem, co to było. Tutaj też mamy jakieś takie chyba... Nie wiem w sumie, co to jest, czy jakieś takie kluski, czy jakieś takie pączki bardziej, ale coś na pewno w tym stylu. Tutaj arbuz I pro- Ej, takie coś by się przydało, naprawdę. Nawet mi. Nawet mi by się takie coś przydało. Wyobrażacie sobie, ob- nie tak obierać, kroić arbuza, tylko bierzecie raz i macie pokrojonego arbuza, bierzecie sobie jaką część chcecie. Nie no, to akurat jest idealne. Akurat to mógłbym mieć. A to co? To jest też dobre. Linę ci od razu skręca, no. A to są te grube liny, to są te grube liny, co chyba na statkach są. No to, to musi być dobrze zrobione. Czy ten balon pęknie z wodą, czy, czy nie? O, chyba pęknie, chyba pęknie. Uwaga. Trzy, cztery. No i nie pękł. A tutaj też. Czy to jest śnieg? Czy to jest naprawdę śnieg? Wow. A to jest co? Patrzcie na to. Przecież to jest łuk, można powiedzieć, że to jest łuk zrobiony z rowerów. Znaczy, no dobra, widzę, że tam jest konstrukcja, stelaż metalowy, ale tam są rowery poprzyczepione. Nie widziałem takiego czegoś na żywo, a powiem wam, że mógłbym zobaczyć. Tutaj co się dzieje? No i co to? To był jakiś sens tego ro... Aha, czyli zrobili taki otwór w kamieniu, tak? No to też ładnie. Ej, to znowu jest arbuz. Nawet nie wiecie, jaką mam ochotę w tym momencie, żeby zjeść arbuza. Takiego słodkiego, wodnistego, takie, żeby ten sok z arbuza wylatywał w buzi. Nie, no po prostu taką mam chęć na arbuza w tym momencie, że to jest szok. Szok po prostu. To co, mamy jakieś jedzonko chyba, tak? Bo nie wiem, coś z jajkiem chyba, taki jakby omlet? Z warzywami, nie wiem. Tak mi to przynajmniej wygląda. Możecie napisać, co to jest. Bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się taki filmik spodobał. Jeżeli tak, to właśnie pamiętajcie o tej łapce w górę. Mi będzie niezmiernie miło i subskrybujcie mój kanał. Zapraszam oczywiście również na moje social media, które macie w opisie. Wszystkie linki tam są potrzebne, które powinniście znać. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do następnego. Siema!